Pokój Tobie. Nie wiem, gdzie teraz jesteś. Może w domu pełnym ludzi, a może w samotności, która boli bardziej niż cisza. Może masz serce spokojne, a może coś je ściska i nie pozwala zasnąć. Ale wiem jedno. Jesteś tu. I to znaczy, że Duch Święty chciał, byś usłyszał to słowo. Chcę Ci opowiedzieć o czymś bardzo prostym, a zarazem najważniejszym, o Polsce. Ale nie jako o państwie, lecz jako o wspólnym ogrodzie naszych dusz, o miejscu, gdzie rodzi się miłość, wiara i przyszłość. I o Matce, która czuwa nad tym ogrodem, Maryi, naszej królowej i opiekunce. Umiłowana duszo, czy nie zdarza ci się czasem spojrzeć na świat z ciężarem w oczach? Słyszysz wiadomości, patrzysz na ulicę, czytasz komentarze i myślisz, gdzie my zmierzamy? I wtedy przypomina mi się obraz sprzed wielu lat. Starsza kobieta klęczy na ziemi, w rękach różaniec, a obok niej dziecko trzyma ją za płaszcz. Tak modli się naród. Tak woła Polska, gdy boli. Nie jesteśmy narodem idealnym. Tak jak ty i ja uczymy się miłości dzień po dniu, ale jesteśmy narodem zawierzonym Matce. To ona przez wieki była naszą drogą odwrotu do Boga. Nie z siły, nie z polityki, ale z jej łagodności wyrastało odrodzenie serc. Dziś tak bardzo potrzebujemy jej obecności. W domach, gdzie milczenie boli bardziej niż krzyk. W szkołach, gdzie dzieci nie wiedzą już, kim są. W internecie, gdzie słowa ranią jak ostrze. W naszych duszach, gdzie coraz mniej miejsca na pokój. Proszę Cię, zatrzymaj się dziś. Posłuchaj tego szeptu. Maryja nadal tu jest. Nie patrzy na podziały. Nie mierzy Twojej wartości poglądami. Jej serce bije dla każdego i dla Ciebie. Złóż dziś swoje zmartwienie w jej dłonie. Powiedz jej o wszystkim, o tym, co boli, o tym, co trudno wybaczyć, o tych, których nie potrafisz pokochać. A ona, jak dobra matka, nie oceni, przytuli. I wtedy zacznie się przemiana. Nie od Sejmu, nie od ulicy, od serca. Twojego serca. Modlitwa za Polskę i Twoje serce. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko naszego ludu, w Twoje dłonie składam dziś cichą troskę o kraj, który kocham. O ziemię polską, o ludzi prostego serca, o tych, z którymi dzielę chleb i nadzieję. Ty znasz nasze dzieje, nasze radości i rany. Przez wieki uczyliśmy się ufać Twojemu sercu i dziś znów powierzamy Ci nasze dni. Otocz nas płaszczem czułości, obroń przed tym, co ciemne i niespokojne. Proszę Cię, Matko, czuwaj nad wszystkimi, którzy pragną dobra. Niech pokój zakorzeni się między nami, niech wzajemny szacunek stanie się codziennością, nie wyjątkiem.
Dotknij naszych serc, byśmy potrafili żyć w światłości Ewangelii, tworząc domy, wspólnoty, naród. Na skale słowa, nie na piasku lęku. Zachowaj nasze rodziny. Ochroń dzieci, przytul je do siebie, jak czyni to miłość. Strzeż serc starszych, samotnych, słabych. Niech nie braknie im światła, gdy dzień się chyli. Maryjo, modlę się dziś za wszystkich, którzy Polskę nazywają domem i za tych, którzy tu szukają schronienia. Niech Twoja modlitwa osłania nas jak cisza lasu w czasie burzy. Uproś u Ducha Świętego łaskę jedności, byśmy budowali wspólnotę nie przez podobieństwo, ale przez miłość, która wszystko scala. U Ciebie, Matko, szukamy schronienia. Zawierzam Ci mój kraj, wierząc, że z Tobą żadne zło nie przemoże tego, co dobre. Ufam Ci całym sercem. Amen. Dziękuję, że modliliśmy się razem. Jeśli pragniesz wracać częściej do tej ciszy, zostań z nami na kanale Modlitwa na co dzień. Pokój i dobro. Ukochany człowieku, jeśli dobrnąłeś ze mną aż tutaj, dziękuję Ci. To znaczy, że Twoje serce nadal czuje, że coś ważnego dzieje się w ciszy. Nie musisz być wielki, żeby zmieniać świat. Nie potrzebujesz urzędów, mundurów, transparentów. Wystarczy jedno. Serce, które słucha Boga i kocha drugiego człowieka. Może dzisiaj właśnie Ty jesteś jedynym, który się modli za swoją rodzinę. Może tylko Ty mówisz dzień dobry sąsiadowi. Może tylko Ty pamiętasz, by podziękować w modlitwie. Ale wiedz, to wystarczy. Tak się zaczynają cuda. Nie lękaj się, zacznij od siebie, od swojego pokoju. Od jednej decyzji, że nie powiesz złego słowa. Od jednej myśli, że ktoś inny też cierpi. Od jednego spojrzenia w niebo, które mówi: Jezu, prowadź. Każdego dnia możesz być światłem. Nie musisz świecić mocno. Wystarczy, że nie zgaśniesz. I jeśli kiedyś będzie ci ciężko, wróć tutaj. Usiądź ze mną znów. Pomilczmy razem. Pomódlmy się. A teraz idź z sercem pełnym pokoju. Niech cię Pan prowadzi. A Maryja przytuli do serca. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, podziel się nimi z kimś, kto dziś potrzebuje nadziei. Może to ktoś bliski, może ktoś, kto od dawna milczy, a może ktoś, kto czeka na taki cichy szept nieba. Niech ta modlitwa, ten tekst, ta chwila refleksji stanie się światłem dla tych, którzy błąkają się w ciemności. Z serca dziękuję. Z modlitwą, brat Balenty.